Ja chciałem przywitać pana Leszka Wiwałę, który do nas, <laughs> który do nas dołączył, prezes Związku Pracodawców Polski Przemysł Spirytusowy. Bardzo serdecznie witamy pana, pana prezesa.
Przepraszam za spóźnienie.
Kolejne pytanie do, do pana prezesa Lucjana Zwolaka. Jak to wygląda z jego perspektywy?
Czy każda inicjatywa, która zmierza do zagospodarowania istniejącej okresowej nadwyżki jabłek, jest cenna? Rzeczywiście Polska jest trzecim producentem jabłek w świecie, w ubiegłym roku była pierwszym eksporterem. Wielkość eksportu wyniosła ponad milion dwieście tysięcy ton, z tego prawie siedemset tysięcy na rynek Federacji Rosyjskiej. Dodatkowo między innymi sto pięćdziesiąt tysięcy na rynek Białorusi, pięćdziesiąt tysięcy na rynek Kazachstanu. W sytuacji embarga rzeczywiście jest problem zagospodarowania około siedmiuset tysięcy ton. Są różne możliwości. Zwiększenie ilości przetwarzanych w ramach przemysłu przetwórczego, znalezienie także innych rynków zbytu oraz działania mechanizmów unijnych wspierających tą kryzysową sytuację na rynku jabłek. Jeżeli mówimy o pozyskiwaniu nowych rynków zbytu, to należy zauważyć aktywność ministra rolnictwa i rozwoju wsi, pana Marka Sawickiego, który w sposób taki przysłowiowy otwiera coraz to nowe rynki na eksport polskich jabłek. Nie tylko te rynki, na których byliśmy, tylko jest kwestia, żebyśmy rozszerzyli dostawę na te rynki, ale też i nowe rynki. W ostatnim okresie został otwarty do eksportu polskich jabłek rynek Stanów Zjednoczonych, ale należy też docenić rynki krajów arabskich, rynki Unii Europejskiej, ale także rynek Białorusi, Kazachstanu, gdzie tradycyjnie byliśmy obecni przez lata. Także to, że my tam dostarczamy w tej chwili, nasi producenci, nasi eksporterzy, to jest rzeczą normalną. Także należy wspomnieć o działaniach wsparcia kryzysowego na rynku jabłek. Wprawdzie środowisko odbiera, że one są niewystarczające i jednak do pewnego stopnia łagodzą. Są dwa mechanizmy wsparcia. Jeden praktycznie zakończyliśmy, drugi realizujemy, ale też walczymy o kolejny mechanizm wsparcia, dlatego każde działanie każdego środowiska, które widzi możliwości zagospodarowania istniejącej dużej ilości jabłek, jest bardzo cenne.
Dziękuję serdecznie, panie prezesie. Chciałem jeszcze poprosić o zabranie głosu pana dyrektora generalnego Polskiej Federacji Producentów Żywności.
Dziękuję bardzo. Ja myślę, że embargo rosyjskie wszystkim nam uświadomiło dosyć dobitnie, że po pierwsze mamy potężny potencjał produkcyjny, jeśli chodzi o surowce i ogrodnicze, i rolne. I do tej pory korzystaliśmy na tym dosyć mocno, ale tak naprawdę to, co jest przyszłością zarówno polskiego rolnictwa, jak i sadownictwa, to jest sprzedaż produktów przetworzonych. To jest promowanie marek poprzez produkty przetworzone, tak aby nawzajem marki prze-, produktów przetworzonych i marki naszych doskonałych owoców, warzyw wzajemnie się wspierały. To, co zrobiła Wyborowa, to jest rzecz bardzo dobra, ponieważ to jest użycie jednej z najpopularniejszych na świecie marek do promowania polskiego jabłka. Myślę, że bardzo dobry mariaż, myślę, że skutki będą również bardzo dobre, konotacje tak samo, natomiast widać wyraźnie, że polskie jabłko w postaci takiej, jaką widzimy w skrzynkach i w wielu różnych postaciach ma szansę zaistnieć na rynku światowym, ma szansę się wypromować i mamy szansę wykorzystać to, co mamy faktycznie unikatowe, czyli ten wizerunek kraju, który produkuje produkty w sposób naturalny, ewidentnie zgodny z naturą, ewidentnie tak naprawdę w dużej mierze połączony z ekologią i bioróżnorodnością. I to musimy bardzo, bardzo promować, to musimy podtrzymywać, bo to jest nasza przewaga. Nie przewaga cenowa, nie to, że jesteśmy najtańsi. My po prostu mamy, musimy mieć tą przewagę i będziemy ją mieli, że jesteśmy po prostu najlepsi w najróżniejszych kategoriach produktów. Szczególnie, że pamiętajmy, saldo dodatnie polskiego eksportu jest generowane przez produkty przetworzone, a polskie jabłko możemy przetworzyć na tysiące sposobów. Tu widzimy jeden z nich, ale można je przerabiać na różne sposoby. I myślę, że to, co muszą wykonać też grupy producenckie w Polsce, ci, którzy produkują jabłka, ci, którzy wkładają tam najwięcej pracy, żeby to jabłko powstało, to oprócz przechowalni musi być wykonany następny krok. Tłocznie, suszarnie i tysiące innych rzeczy, które po, po, powodują, że polskie jabłko w postaci produktów przetworzonych, wyrafinowanych trafia na najlepsze stoły w Unii Europejskiej, na całym świecie. Dziękuję bardzo.